Dziś opowiem Wam o uzależnieniu emocjonalnym w związku. Dlaczego tak jest, że uzależniamy się od tej drugiej osoby? Dlaczego pojawia się takie uzależnienie? I dlaczego tak trudno jest nam wyłapać właśnie, że mamy do czynienia z takim problemem? To są takie sytuacje, w których pojawiają się uzależnienia, które widzimy już na pierwszy rzut oka. Czy to alkohol, czy to hazard, czy inne uzależnienia, które są bardziej popularne. My mamy już doświadczenie, jak to wyłapywać, jak wyłapywać sygnały ostrzegawcze. Natomiast niewiele mówi się o uzależnieniu emocjonalnym i o tym, jak takie uzależnienie emocjonalne się objawia oraz po czym je rozpoznać. A dodatkowo, jak jest niebezpieczne dla obu stron w związku. Bo to nie jest tak, że tylko osoba uzależniona emocjonalnie w jakiś sposób w tej relacji cierpi. Również ta druga strona, która jest często obarczana zbyt dużą odpowiedzialnością za tą relację, też cierpi w tym związku i dlatego też ten związek dla niej jest niesatysfakcjonujący i bardzo często kończy się ten związek rozstaniem. Dlatego zastanów się, jak ty myślisz na temat swojego partnera? Czy wyobrażasz sobie bez niego życie? Czy może jest on twoim całym światem, bez którego życia sobie nie wyobrażasz i który uzupełnia twoją taką pustkę wewnętrzną, którą do tej pory czułaś, natomiast ta pustka właśnie dzięki temu, że znalazłaś tą osobę, może w jakiś sposób dała ci spokój. Porozmawiamy trochę więcej o tej pustce, o tym, skąd ta pustka się w nas bierze i czy jakoś inaczej możemy tą pustkę wypełnić, niż poświęcając się całkowicie tej drugiej osobie. Osoby uzależnione emocjonalnie bardzo często mają taki nieprzyjemny lęk, takie myśli w swojej głowie, które podpowiadają im, że coś złego stanie się tej drugiej osobie, że coś tutaj wydarzy się takiego, że ta osoba od nich odejdzie. Czyli mamy ciągły taki lęk, mimo tego, że w rzeczywistości zupełnie nie mamy żadnych podstaw do tego, żeby taki lęk się w nas pojawił. Natomiast osoby uzależnione emocjonalnie, które szukają właśnie tego całkowitego oparcia i zawierzenia tej drugiej osobie, to niestety odczuwają ten lęk i ciągle żyją w takim napięciu, że ta osoba zniknie z ich życia, a oni już później tego życia nie będą potrafili jakoś inaczej poukładać. Takie osoby uzależnione emocjonalnie, wydaje im się, że one nie potrafią być same szczęśliwe w życiu. Takie osoby potrafią być tylko szczęśliwe z kimś. I tak jak mówiłem o tej pustce, jeżeli ta pustka zostanie właśnie wypełniona kimś innym, kiedy możemy uwiesić się na takiej osobie i przekazać tej osobie zbyt dużą odpowiedzialność za pewne decyzje w naszym życiu, to wydaje nam się, że to jest właśnie sposób na to szczęście. Jednak do czego to wszystko prowadzi? Jak takie uzależnienie emocjonalne może przebiegać, jak może wyglądać i jak może ostatecznie wpłynąć na naszą relację? O tym opowiem Wam szerzej właśnie w tym dzisiejszym materiale.
Zacznijmy od tego, że uzależnienie emocjonalne jest bardzo często mylone z tak zwaną taką prawdziwą miłością, że ja się tutaj dla ciebie poświęcam, taką miłością z pełnym oddaniem dla tej drugiej osoby, jednak tak naprawdę nie ma to nic wspólnego z miłością, ponieważ to jest zwykłe uzależnienie. Uzależnienie emocjonalne, które nie tylko jest dla ciebie niebezpieczne, ale też jest niebezpieczne dla tej drugiej osoby, o czym na pewno się przekonasz, jeżeli zobaczysz ten materiał do końca. I chodzi tutaj o to, że taka osoba, która jest uzależniona emocjonalnie i właśnie mówi o tej prawdziwej miłości, to wręcz stara się pokazać, że ona kocha tą drugą osobę tak, jak nikt inny nie kochał tej osoby. Ona kocha tą osobę w taki sposób, że chciałaby wszystkie krzywdy tej osobie wynagrodzić. I niestety to bardzo często prowadzi do pewnych wyborów, pewnych decyzji, które ostatecznie dla tego związku nie są dobre. O takim uzależnieniu emocjonalnym możemy mówić wtedy, kiedy taka osoba próbuje stopić się wręcz z tym swoim partnerem. I takie stopienie polega na tym, że kawałek po kawałku tracimy siebie, zapominamy to, co było dla nas ważne do tej pory i staramy się być trochę taką kopią, takim odbiciem naszego partnera. Ciągle pytamy go o zdanie, ciągle pytamy go, a jak ty myślisz, a co ty byś chciał? Stajemy się więc takim kimś, kto naśladuje tą drugą osobę i stara się za wszelką cenę go zadowolić, natomiast my przestajemy mieć swoją autonomię, przestajemy mieć swoje własne zdanie. Przestajemy nawet czasami mieć swoje własne wartości, bo wszystko przejmujemy od tej drugiej osoby. I czemu tak robimy? Robimy tak z takiego lęku przed odrzuceniem, bo wydaje nam się, że jeżeli będziemy sobą, to ta osoba nas zostawi. A więc musimy jak najbardziej upodobnić się do tej osoby, żeby ta osoba nie miała do nas żadnych zarzutów. Jeżeli będziemy mówić dokładnie to, co ta osoba chce, jeżeli będziemy robić dokładnie to, co ta osoba chce, no to przecież powinniśmy być szczęśliwi. I właśnie tak działają osoby uzależnione emocjonalnie, które próbują się stopić z tym swoim partnerem i całkowicie tracą to swoje ja, tą swoją osobowość i tą swoją odrębność. To, co może być dla tego partnera ciekawe. Bo kiedy on poznawał ciebie na początku, to ty byłaś jakąś konkretną osobą. On coś też w tobie lubił. Natomiast w momencie, kiedy ty uzależniasz się tutaj emocjonalnie od tej osoby i próbujesz się upodobnić do tej osoby, no bo tylko tak ci się wydaje, że z tą osobą w jakiś sposób stworzysz tą relację, to niestety przestajesz być ciekawa i atrakcyjna dla partnera A ty jednak bardzo mocno walczysz o tą uwagę tego partnera i uzależniasz tutaj swoje dalsze życie, swoje szczęście od tego, żeby być w tej relacji. I bardzo często osoby takie uzależnione emocjonalnie są popychane do różnych decyzji, które mogą ci się wydawać nawet irracjonalne. Takie osoby są bardzo zazdrosne, bardzo kontrolujące. No, chcą zrobić wszystko, żeby mieć tego partnera tylko dla siebie, ale jednak często milczą, często wycofują się, często pozwalają na przekraczanie swoich granic, no bo jak tu mówić o jakichkolwiek granicach, jeżeli ty na wszystko się zgadzasz, jeżeli przejmujesz wszystkie tutaj zasady, którymi żyje partner i ty nie masz żadnych swoich granic. Ty wszystko widzisz tutaj tak, jakby ten twój partner chciał widzieć i często bardzo się możesz pomylić, czyli zakładasz coś, że ten partner chce, natomiast on zupełnie nie ma takiej potrzeby, natomiast tobie się wydaje, że ty robisz dla niego wszystko, że tak mocno się poświęcasz, a więc oczekujesz tego, że w tym związku już wszystko zacznie się dobrze układać. Tu warto wspomnieć o tym, że takie uzależnienie emocjonalne, tak jak tutaj dzisiaj rozmawiamy o tym, że może być to uzależnienie emocjonalne od partnera, czyli w tym bliskim, najbliższym związku. Natomiast z uzależnieniem emocjonalnym od drugiej osoby mamy do czynienia też w różnych innych kontekstach. Może być to na przykład uzależnienie emocjonalne od swojego rodzica. Nawet osoba w dorosłym wieku może być uzależniona emocjonalnie od swojego rodzica i może cały czas próbować tutaj mu się przypodobać, cały czas próbować tutaj być tą osobą stopioną, sklejoną z tym rodzicem, mimo tego, że ta osoba próbuje tworzyć jakąś swoją relację, co jak pewnie domyślacie się, nie jest za dobrym pomysłem, ponieważ trudno jest być w związku z kimś, kto jednak tak mocno jest przywiązany do swojego rodzica, jest wręcz tutaj uzależniony od tego rodzica emocjonalnie i wszystkie te emocje przejmuje od tego rodzica i wnosi do naszego związku, co nam ostatecznie psuje ten związek, no bo nie tworzymy go we dwójkę, tylko tworzymy go jeszcze z dodatkową osobą. Tak samo uzależnienie emocjonalne to może być uzależnienie od grona naszych znajomych, przyjaciół i ogólnie od tego, co ludzie powiedzą, czyli ten sygnał, co ludzie powiedzą, jest dla nas kluczowy, my się tym karmimy i dlatego od opinii tych innych osób możemy być uzależnieni. Tak samo bywa sytuacja, kiedy całkowicie poświęcamy się dla naszego dziecka, zapominamy o wszystkim innym, zapominamy o swoim partnerze i o sobie i poświęcamy tutaj wszystko dla tego dziecka i to też może być uzależnienie emocjonalne, które często też polega na tym, że ta druga strona, liczymy na to, że również będzie w taki sposób na nas polegać, jak my tutaj tak dużo tych emocji wkładamy. No i niestety to dziecko też może później przejąć te negatywne wzorce, No bo skąd się bierze to uzależnienie emocjonalne? Właśnie z wzorców. I te wzorce często pochodzą właśnie z tego wychowania, z domu rodzinnego, z tych pewnych braków, które mieliśmy podczas tego, jak nas wychowywano. Bo kiedy mówimy o uzależnieniu emocjonalnym, mamy tutaj do czynienia z taką pustką. To ta pustka bardzo dobrze obrazuje ten stan osoby, która ma tendencję do tego, żeby wpadać w to uzależnienie emocjonalne. Bo ta pustka to jest coś, co ta osoba czuje w sobie, że ona jest niepełna, taka niepełnej wartości, taka osoba, która wymaga czegoś zewnętrznego, żeby sprawić, żeby mogła być szczęśliwa, żeby mogła żyć spokojnie, że coś jej wewnętrznie brakuje. I ta pustka właśnie się bierze z tych błędów wychowawczych, z tych różnych takich rzeczy, których nie dostaliśmy od naszych rodziców. Mogą być też to takie schematy wyniesione z domu, czyli obserwacja tego, jak żyli ze sobą rodzice, jak widzieliśmy właśnie to, jak oni mogą od siebie być uzależnieni emocjonalnie i wydaje nam się, że tylko w taki sposób może wyglądać relacja. Albo jak nasza matka poświęcała się, żeby za wszelką cenę tutaj wytłumaczyć naszego ojca alkoholika i ona poświęcała mu wszystko i my też mamy taki schemat, że musimy poświęcić dla naszego partnera wszystko, bo tylko wtedy możemy mówić o prawdziwej miłości. Natomiast te wszystkie schematy i to, czego nie dostaliśmy w domu, właśnie wpływa na to, że czujemy tą wewnętrzną pustkę, którą próbujemy wypełnić właśnie jakąś inną osobą. I kolejna rzecz wynikająca z naszej przeszłości, która może na tą pustkę wpływać. Może być to brak miłości. Czuliśmy się od początku naszego życia niekochani, albo tej miłości było dla nas za mało, albo była to miłość warunkowa, czyli musieliśmy sobie zasłużyć na miłość. To nie była taka miłość rodzicielska, która jest nam dana po prostu, tylko my musieliśmy być jacyś, żeby na tą konkretną miłość zasłużyć. Czyli musieliśmy być na przykład grzeczni, musieliśmy wszystko robić tak, jak rodzic chciał, musieliśmy być tutaj poddani tym manipulacjom rodzica, który tutaj wywierał na nas presję, jak my mamy żyć, co my mamy robić i wtedy mogliśmy zasłużyć na miłość. Natomiast jeżeli my ujawnialiśmy swoją osobowość, to widzieliśmy, że tej miłości nie dostaliśmy, a więc była to miłość warunkowa i tak wydaje nam się, że również w dorosłym życiu musimy zasłużyć na tą miłość. Ta pustka może się wziąć również z tej takiego braku zainteresowania ze strony rodziców, a więc my zabiegaliśmy o to zainteresowanie, nie było tego zainteresowania i nadal mamy tą pustkę, którą chcemy wypełnić właśnie tym, żeby inna osoba się nami zainteresowała.
Ta pustka w nas samych może brać się również z takiego ciągłego obwiniania tego dziecka za błędy rodziców, ciągłe takie wpędzanie w poczucie winy albo nadmierna krytyka. Jeżeli mamy rodzica, który właśnie był takim rodzicem krytykującym, to my też ciągle czujemy się właśnie takimi niewystarczająco dobrymi osobami, a więc to też rodzi w nas taką pustkę, którą chcemy wypełnić. Chcemy dla kogoś być w końcu tak dobrzy, żebyśmy po prostu to czuli, że jesteśmy dla tej osoby wystarczająco dobrzy i dlatego w tym życiu dorosłym szukamy takiej osoby, która tą pustkę nam wypełni. Osoby, z którą wręcz możemy się stopić, tak jak mówiłem wcześniej, dla której możemy się poświęcić. Jednak to wszystko nie prowadzi do niczego dobrego i do tego, że nasza relacja jest szczęśliwa. Bo to wszystko opiera się na takim błędnym założeniu. Założeniu, że to właśnie ten mój idealny partner, jak go już znajdę, jak go poznam, no to właśnie on wypełni całą tą pustkę, całe moje problemy znikną, cała ta zła przeszłość zniknie, wszystko pójdzie w niepamięć, a moja pustka zostanie wypełniona, więc będę miała już szczęśliwe życie i wszystko dalej będzie się już dobrze układać. Tylko muszą się zadziać tutaj dwie rzeczy. Muszę znaleźć tego idealnego partnera i muszę go przy sobie utrzymać. I właśnie tak myśli taka osoba, która ma skłonności do uzależnienia emocjonalnego od drugiej osoby. Czyli znajduje tą idealną osobę, która wypełnia jej tą pustkę i za wszelką cenę stara się tą osobę przy sobie utrzymać. I po czym takie uzależnienie emocjonalne można poznać? Jakie są objawy takiego uzależnienia emocjonalnego? Wypisałem sobie kilka takich kluczowych punktów, po których możecie to poznać, ponieważ one powielają się w wielu takich sytuacjach, kiedy właśnie z tym uzależnieniem emocjonalnym mamy do czynienia. I pierwsze to może być takie poczucie, że nie możemy bez tej osoby żyć, że całą uwagę musimy skupić na tej osobie i to przypomina takie uwieszanie. Jeżeli rozmawiamy właśnie z tą, powiedzmy, ofiarą osoby, która doświadcza tego uzależnienia emocjonalnego na sobie, to taka osoba czuje, że ten partner, który jest od niej uzależniony emocjonalnie, wiesza się na tej osobie i ściska tą osobę niczym bluszcz, czyli otacza ją tak wielką uwagą, że nic poza tą osobą się nie liczy. Jednak to może być przytłaczające uczucie, kiedy ktoś całą swoją uwagę poświęca tylko i wyłącznie tobie. Kolejna charakterystyczna rzecz związana z uzależnieniem emocjonalnym to jest takie pozwalanie na to, aby to inne osoby, czyli w tym wypadku ten nasz partner, przejmował odpowiedzialność za nasze decyzje. Na początku małe, a potem coraz większe i wręcz wszystkie decyzje. Czyli ja sam nie umiem podjąć decyzji, niech zrobi to mój partner. Niech on decyduje o wszystkim, bo nam się wydaje, takiej osobie uzależnionej emocjonalnie, że jak ta druga osoba będzie o wszystkim decydować, no to że ona będzie szczęśliwa. My się podporządkujemy i wszystko w naszej relacji będzie dobrze. I to oczywiście wynika właśnie z tego lęku przed odrzuceniem.
Muszę zgodzić się na wszystko, bo inaczej on odejdzie. Tak właśnie sobie myśli taka osoba uzależniona emocjonalnie, że ja muszę się na wszystko zgodzić, ja nie mogę żadnych tutaj granic wyznaczać, żadnych ograniczeń, ja nie mogę nic powiedzieć, bo ten idealny partner ode mnie odejdzie, a jak odejdzie, no to oczywiście pojawi się moja pustka, która w tym momencie jest wypełniana tym, że ja jestem skupiona na tym konkretnym partnerze i to właśnie w nim widzę tą moją przyszłość, widzę to, że dzięki niemu jestem szczęśliwa, bo kiedy mam skupioną uwagę na tej drugiej osobie, kiedy wieszam się wręcz na tą drugą osobę, no to w jakiś sposób odczuwam satysfakcję i szczęście, bo nie czuję tej swojej pustki. To jest właśnie mój sposób na to, żeby radzić sobie z tą pustką, uwiesić się na tej drugiej osobie i żeby to ona tą pustkę zapełniła. I takie uzależnienie emocjonalne związane jest również właśnie z tym życiem w ciągłym niepokoju. Takie życie w ciągłym niepokoju, co ten partner zrobi, co on powie, gdzie on pójdzie, czy on do mnie wróci, czy coś mu się nie stanie, czyli życie w ciągłym stresie i napięciu. I tu bardzo często pojawia się też przesadzona reakcja emocjonalna w momencie, kiedy ten partner nie pojawia się, nie odzywa się, kiedy nie mamy z nim kontaktu. Czyli próbujesz do niego zadzwonić, próbujesz do niego napisać, on się nie odzywa, no i ty popadasz w panikę. To bardzo często widać właśnie w sytuacji osób uzależnionych emocjonalnie, że pojawia się taka panika. U niektórych osób pojawia się później też złość, że jak już ten partner się odezwie, to mamy do niego złość i pretensje, że czemu on się do nas nie odzywał. Czasami nie jest to złość i pretensja, którą wyrażamy, bo jednak bardzo mocno boimy się tego odrzucenia, ale to jest coś, co w nas gdzieś zalega, że jak on mógł zrobić coś takiego, że się do mnie nie odzywał. I później z tego powodu, że mieliśmy w sobie taką złość, no przecież przeciwko temu idealnemu naszemu partnerowi, to pojawia się takie poczucie, że ja muszę w jakiś sposób wynagrodzić tej osobie. Nawet jak ja mu nie powiedziałam, że byłam na niego zła, to ja muszę mu wynagrodzić. I wchodzimy tutaj w rolę kolejną, że znowu co ja zrobię tutaj dla ciebie, żeby ci było tak dobrze, ale robimy to z takiego poczucia obowiązku, że musimy wynagrodzić tej osobie to, że byliśmy na nią źli, a byliśmy źli za co? Za to, że mieliśmy taki atak paniki, że ta osoba się do nas nie odzywała. I zobaczcie, jakie to jest życie w ciągłym stresie, w napięciu, w emocjach, w momencie, kiedy właśnie całą swoją uwagę poświęcamy na tą drugą osobę i nie widzimy życia poza tą drugą osobą. Bo bardzo często osoby, które są uzależnione emocjonalnie, zaniedbują wszystkie inne sfery swojego życia. Odpuszczają przyjaciół, znajomych, czasami nawet nie mają kontaktu z rodziną, tylko całkowicie uwieszają się na tym partnerze, próbują poświęcić mu 100% czasu, no a ta druga osoba tego nie wytrzymuje. Jeszcze jedna rzecz, którą warto dodać właśnie na temat tych osób uzależnionych emocjonalnie, To są bardzo często osoby, które nie wierzą w to, że same w sobie by jakoś w życiu poradziły, że już doszły do tego momentu, że już długo były same, że miały tą pustkę, z którą się zmagały i teraz już mają kogoś, kto tą pustkę wypełnia i nie chcą tego poczuć, nie chcą być same, a więc za wszelką cenę i wszelkimi sposobami zrobią, żeby tylko ten partner z nimi został. Bardzo ciekawe jest również to, że te osoby uzależnione emocjonalnie z jednej strony nie potrafią sobie wyobrazić życia bez tej drugiej osoby. No i kiedy to życie się układa, boją się, ciągły ten stres, jest ta panika, kiedy ta osoba się nie odzywa i nie wyobrażają sobie życia bez tej osoby. Natomiast co się dzieje, kiedy taka osoba uzależniona emocjonalnie traci ten związek? Bardzo często szybko przechodzi do kolejnego związku, bo to nie jest tak, że ona była tutaj skupiona tylko na tej jednej konkretnej osobie. To było jakieś wyobrażenie tej jednej osoby i ona w tym momencie, żeby poradzić sobie z tą pustką, przeskakuje z tej jednej idealnej osoby na kolejną osobę i tam poświęca całą swoją uwagę tej kolejnej osobie i powiela ten schemat. I znowu próbuje dawać z siebie wszystko, natomiast znowu to prowadzi do tego, że osacza tego partnera i ten partner po prostu dusi się w tej relacji, nie może tego wszystkiego wytrzymać, nie może wytrzymać tego, że ma o wszystkim decydować, że ta druga osoba nie ma swojego zdania, że straciła to, co było w niej atrakcyjne i zaczyna się upodabniać do mnie, nie ma swoich zainteresowań, nie ma swoich znajomych, nie ma nic, co mnie przyciągnęło do tej osoby, bo ta osoba próbuje wręcz mnie naśladować, na wszystko się zgadza i niby to tak atrakcyjnie wygląda, no, życie z taką osobą, która na wszystko się zgadza. Jednak to jest tylko pozór, który się wydaje osobie, która jest uzależniona emocjonalnie, że tak powinno właśnie wyglądać życie, że ja się dla ciebie poświęcam, bo ty jesteś tą osobą ważniejszą, natomiast ja schowam się w cień i jakoś to będzie. Byle tylko byś ze mną był, byle tą pustkę wypełnić, a ja po prostu się dostosuję. Jednak życie z taką osobą, która jest tylko cieniem, dla osoby zdrowej, która jest pewna siebie i ma pewne swoje wartości, nie jest osobą zaburzoną, bo oczywiście, jeżeli znajdzie się tutaj osoba zaburzona, która uwielbia być tutaj na pierwszym miejscu i kiedy ta uwaga jest skupiona na niej, czyli taki narcyz, to oczywiście bardzo chętnie wejdzie tutaj w taką relację z osobą, która ma skłonność do uzależnienia emocjonalnego, jednak taki narcyz bardzo szybko tym uzależnieniem emocjonalnym się zmęczy. Będzie widział, że może zrobić wszystko, bo ta osoba jest tak zależna od niego, natomiast to go znudzi. Będzie szukał kolejnych wrażeń, kolejnych potwierdzeń tego, że jest wyjątkową osobą, bo taka osoba uzależniona emocjonalnie już nie daje mu satysfakcji z tego, że go docenia, ponieważ traktuje to coś jako coś pewnego, całkowicie pewnego, a więc też nieatrakcyjnego. I pamiętajmy, że uzależnienie emocjonalne nie musi być wcale związane z miłością.
Bo to nie jest tak, że ta osoba, która jest uzależniona emocjonalnie w związku, to zawsze jest z tego związku szczęśliwa. Bardzo często jest tak, że jest nieszczęśliwa w tym związku. Natomiast dużo bardziej woli to swoje nieszczęście w związku, niż tą swoją pustkę wewnętrzną w momencie, kiedy miałaby zostać sama. I to jest taki paradoks, że lepiej zostać w związku, który jest toksyczny, w którym może pojawia się agresja, w którym może pojawia się dużo jakichś negatywnych emocji wystosowanych od partnera właśnie do mnie, natomiast ja i tak wolę to moje znane zło, niż zostać sama, ponieważ znowu dojdzie do mnie ta pustka, której nie chcę odczuwać. I wolę zapełniać tą pustkę tymi negatywnymi emocjami. I właśnie dlatego bardzo często wiele osób uzależnionych emocjonalnie tkwi w toksycznych relacjach. Właśnie dlatego, żeby nie odczuwać tej pustki. I takie osoby, które tkwią w toksycznych relacjach, które są uzależnione emocjonalnie, później tak wybielają tych swoich partnerów, że mówią wszystkim, że przecież on wcale nie jest taki zły. Tłumaczą tą osobę toksyczną przed innymi, ale też tłumaczą tą osobę przed samymi sobą. Czyli chodzi o to, że taka osoba sobie myśli, no lepiej być z tym moim partnerem, mimo tego, że mnie tak traktuje w taki sposób, to lepiej z nim być, niż żyć w samotności. I takie osoby, które są uzależnione emocjonalnie i żyją w toksycznych relacjach, żyją całkowicie bez żadnych granic, bez żadnych ograniczeń, a więc na wszystko się godzą i można powiedzieć, że ten partner coraz bardziej wchodzi im na głowę, robi co chce, a my i tak tutaj, jeżeli jesteśmy uzależnieni emocjonalnie, w żaden sposób na to nie możemy zareagować, bo boimy się jakiejkolwiek reakcji, bo wiemy, że ta reakcja mogłaby zakończyć ten związek, a my przecież nie potrafimy sobie wyobrazić tego życia w samotności. Na to uzależnienie emocjonalne popatrzmy też z drugiej strony. Jak czuje się taki partner osoby, która jest uzależniona emocjonalnie? No to przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę, że ten partner dusi się w tej relacji. On się czuje, jakby taki bluszcz się wokół niego zakręcił i pomału go dusił, bo musi przejąć odpowiedzialność za wszelkie kluczowe sfery tego życia. Widzi, że szczęście, emocje i ogólnie życie tej drugiej osoby zależy od niego. Ale nie każdy chce przejmować na siebie odpowiedzialność za życie drugiej dorosłej osoby. No bo nie jest taka rola osoby dorosłej i wchodzenia w związek, który ma być równoważny. Nie jest rolą właśnie przejmować odpowiedzialność za życie i decyzje jakiejś innej osoby, tylko dlatego, że ona uzależnia się emocjonalnie od nas i liczy na to, że to my będziemy rozwiązaniem jej wszelkich problemów. Bardzo często te osoby, które mają do czynienia z osobami uzależnionymi emocjonalnie, mówią o takim tempie, że ta osoba uzależniona emocjonalnie narzuca zbyt szybkie tempo tworzenia tej relacji, że tutaj my dopiero się spotykamy, jeszcze nie wiem, czy to jest miłość, a ta osoba mówi mi już o dzieciach, o tym, żeby się związać, o wspólnym mieszkaniu i tak dalej i ona prze naprzód, bo potrzebuje tego coraz więcej, natomiast ja nie wiem, czy jestem na to gotowy.
I to też właśnie mówi o tym rozwinięciu się pewnych potrzeb tych osób, które są uzależnione emocjonalnie i tych osób, które tkwią z taką osobą w relacji. I takie osoby, które właśnie wiążą się z osobami uzależnionymi emocjonalnie, no to czują taką ciągłą presję, że to ode mnie wszystko zależy, że ta druga osoba mówi im, ja sobie bez ciebie nie poradzę, ja nie wyobrażam sobie, jak mogłoby wyglądać moje życie bez ciebie. No i jak widzicie, to uzależnienie emocjonalne, to poświęcenie się całkowite dla drugiej osoby nie prowadzi do niczego dobrego. Musimy, jeżeli chcemy z tym walczyć, to najpierw musimy zobaczyć, skąd wzięła się w nas ta pustka. Myślę, że nagram o tej pustce takiej, którą mamy wewnętrzną i którą chcemy wypełnić takim uzależnieniem emocjonalnym, nagram osobny materiał, bo to jest trochę bardziej skomplikowany temat, żeby go tak na szybko omówić. Ale musimy zobaczyć, skąd ta pustka się wzięła. Czy z naszych poprzednich relacji, czy z naszego wychowania, jak to w naszym życiu wyglądało, jak to możemy zmienić i dlaczego my w każdej kolejnej relacji próbujemy tą pustkę wypełnić i ostatecznie to wszystko zawsze prowadzi do tego samego miejsca, czyli do tego, że ta relacja się rozpada. Dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, jak wiele jest osób, które właśnie w taki sposób uzależniają się emocjonalnie od kogoś, od tej drugiej osoby, od partnera, od rodziców, od przyjaciół. Dajcie znać, czy macie taką osobę w swoim otoczeniu, a myślę, że ten temat będziemy już niedługo kontynuować.